Sposób na włókniaki i kurzajki. No, kurzajki jest poważniejsza sprawa, ale włókniaki to w zasadzie problem estetyczny. Coś tutaj takiego mam, nawet nie usuwam, bo to mi w niczym nie przeszkadza. Ale no, gdyby to było gdzieś na twarzy, to byłoby już niefajnie. Jeśli komuś przeszkadzają, no to oczywiście można je usunąć. One, włókniaki nie są złośliwe, no ale jednak są takie dziwne. Więc co zrobić? Metoda domowa, najprostsza metoda, słuchajcie, to ocet jabłkowy. Niektórzy stosują bez rozcieńczenia, ale przeważnie się rozcieńcza. Na wacik i przystawia się na 10, 15, niektórzy 20 minut różnie. Nie zalecam iść na przykład spać, chociaż niektórzy tak zalecają z takim wacikiem, żeby się nie poparzyć po prostu. Ocet, żeby nie zadziałał na zdrową skórę też, tam gdzie nie chcemy. To jest ta wada tego wacika właśnie, że on wszędzie to zrobi, dlatego warto wokół tego włókniaka posmarować skórę olejem, żeby chronić ją. Natomiast samego włókniaka oczywiście nie chronimy, przeciwnie, poddajemy działaniu octu jabłkowego. To jest taka domowa, najprostsza metoda, stosowana codziennie po kilka razy. Po jakimś czasie sprawi, że one odpadną. To samo się stosuje też w przypadku kurzajek, chociaż tam już jest kwestia wirusowa, no ale ocet jabłkowy też sobie z tym daje radę. Natomiast gdybyście chcieli bardziej hardkorowo, no to można kupić glistnik górski na kurzajki właśnie, który po prostu wtedy sobie smarujecie. Niektórzy nazywają to ruskim kwasem. No niestety trzeba też ostrożnie, dlatego się robi jakimś małym wacikiem albo zapałką dosłownie, żeby tylko i wyłącznie tam dotknąć tym kwasem, gdzie chcemy zniszczyć tego kurzajkę lub włókniaka. No i on po jakimś czasie zrobi się czarny, on uschnie i odpadnie. Oczywiście skóra będzie podrażniona wokół, niestety, dlatego też staramy się pomóc sobie jakąś oliwą, najlepiej prawdziwą oliwą, czyli z oliwek.